Przedstawić tego człowieka. Za chwilę przemówi do nas po angielsku. Tak prywatnie to jest wujek Jane. Jest też pastorem, duchowym przewodnikiem dla tego zespołu. I tak naprawdę on, nigdy bym o tym nie powiedział, ale on stoi za tymi koncertami. Jak widzieliście na plakatach, to jest taka krótka trasa koncertowa. Radom, Ostrowiec, Sandomierz, Staszów. I ten człowiek to wszystko zorganizował. On teraz nie rozumie, co ja mówię, ale tak jest naprawdę. Hello, Roy.
Przepraszam, nie mówię dobrze po polsku. Mieszkałem w Polsce przez jedenaście lat, ale język polskiego jest bardzo trudny. Jest, ja, ja, ja nie jestem bardzo inteligentny, ale e, język polskiego jest e, coś inny. inny.
Tak, tak, tak jest.
<laughs> I, um, I say to people in England, you know, the Polish people are the cleverest people in the world.
Mówię do swoich angielskich kolegów, że Polacy to taki naj, najmądrzejszy naród na świecie.
And they look at me.
A oni się mi przyglądają.
I say they must be clever because they've learned the Polish language.
Są tacy mądrzy, ponieważ nauczyli się polskiego po prostu.
I said, even the children speak it.
Mówi, nawet dzieci mówią po polsku.
That's amazing.
Wspaniałe.
So congratulations.
Gratuluję wam.
I tried to learn Polish language for eleven years
Staram się nauczyć waszego języka od jedenastu lat
and I didn't get very far.
i nie poszedłem zbyt daleko.
Okay, now while Jane takes a little break,
Zanim Jane dostanie troszeczkę przerwy,
I've been asked to say a few words about the gospel.
chciałbym opowiedzieć parę słów na temat gospel.
And the word gospel is an old, it comes from an old English word,
Słowo gospel pochodzi od starego angielskiego słowa,
which means God's word or God's communication,
które brzmi God's word, czyli Boże Słowo, Boże komunikowanie się,
uh, God's speech,
Boża mowa.
what God wants to say to us.
Co Bóg chce powiedzieć do nas?
Um, I wonder if you ever thought about that.
Ciekawy jestem, czy zastanawialiście się kiedyś o tym, nad tym.
If, if for example, we had God here tonight,
No jeśli na przykład mielibyśmy tutaj Pana Boga z nami
and we said to him, God, you can speak to us for five minutes,
i poprosilibyśmy Go, Boże, przemów do nas przez pięć minut,
what would he say?
to jak myślicie, co On by powiedział do nas tutaj?
Hmm. Because it would be very important, wouldn't it?
No chyba to by było bardzo ważne, co by powiedział.
I bet some of you would say, I know what God would say.
Niektórzy z was powiedzieliby, no nie wiem, co by Bóg powiedział.
God would say, no more wars, please.
Może by powiedział, nigdy więcej wojen.
Let's all live in peace.
Niech wszyscy żyją w pokoju.
Let's get on well together.
No niech wszyscy będą razem.
Peace, peace.
Pokój, pokój.
Is that what God would say?
Czy to by powiedział Bóg?
Well, I can tell you, I think he would not say that.
Ja myślę i powiem, i powiem wam to, że On nie powiedziałby tak.
And I'll tell you how I know.
I powiem ci, powiem wam, dlaczego tak myślę.
Because when God was here on the earth in the person of Jesus Christ,
Ponieważ kiedy Bóg był obecny na ziemi w, w osobie Jezusa Chrystusa,
this is what Jesus said.
to właśnie Jezus powiedział.
He said, do you think I've come to bring peace on earth?
Powiedział takie słowa. Czy myślicie, że przy, przychodzę po to, aby przynieść pokój na ten świat?
I tell you, no.
Mówię wam, nie.
That's what Jesus said.
I to właśnie powiedział Pan Jezus.
He said, I didn't come to bring peace, I came to bring a division.
Nie przyszedłem po to, żeby przynieść pokój, ale po to, żeby przynieść rozdwojenie.
He said, I came to draw a line in the sand
Przyszedłem po to, żeby wyrysować taką linię na piasku,
to divide the human race into two halves.
aby podzielić rasę ludzką na dwa obozy.
And that line, he said, would run right through the middle of families.
I ta linia, którą wyrysuję, ona nawet przejdzie przez środek rodzin.
So there'd be three people in the family on one side and two on the other.
Także może się zdarzyć, że po jednej stronie linii będzie trzy osoby z rodziny, a po drugiej stronie dwie.
Jesus said, I've come to divide the human race into two camps.
Jezus powiedział, przyszedłem, aby podzielić rasę ludzką, ludzkość na dwa obozy.
Those who will believe me,
Ci, którzy uwierzą w moje słowa, którzy pójdą za mną, którzy mi zaufają,
who will follow me, who will trust in me, and those who won't.
i na tych, którzy nie, nie będą chcieli.
And to those who will believe in me
I dla tych, którzy będą chcieli mi uwierzyć i pójść za mną,
and follow me, I promise you abundant life.
obiecuję życie wieczne.
And after death, I promise you eternal life.
I kiedy um- umrzecie, obiecuję wam, że będziecie żyli wiecznie.
That's what Jesus said.
To powiedział Pan Jezus.
But he said, if you don't believe in me,
Ale jeśli nie uwierzycie to, co, w to, co mówię,
then I don't promise you anything.
to nie obiecam wam nic.
As God looks down in, on this earth, he sees just two kinds of people.
Tak więc Bóg, patrząc na ziemię, widzi dwa rodzaje ludzi.
And that's not men and women.
I to nie wcale kobiety i mężczyźni,
And it's not black and white.
czy czarni, czy biali.
And it's not even good and bad.
I nawet nie dzielą się oni na dobrych i złych,
Because we're all bad.
ponieważ wszyscy jesteśmy w jakimś sensie źli.
It's those who will admit that they are sinners,
Ale na tych, którzy myślą o sobie, że są grzesznikami,
ask the Lord Jesus to forgive them
którzy proszą Jezusa o przebaczenie i idą za Nim, Ci są z tej jednej strony, a po drugiej są wszyscy inni.
and follow him. That's on one side. And on the other side is everybody else. That's what Jesus said.
I to powiedział Pan Jezus.
He said, I've come to divide the human race.
Tak więc przyszedłem, aby podzielić ludzkość.
And one way Jesus himself described this division, one way Jesus described this division,
A, jest taka pewna, pewien opis, który sam Pan Jezus użył.
is that people are either lost
I, I z jednej strony ludzie, którzy zostali nazwani zagubieni, albo ci, którzy zostali nazwani słowem znalezieni.
or found. And he said, I've come to look for and save those who are lost.
Bo On powiedział, przyszedłem właśnie po to, aby odnaleźć tych, którzy się zagubili.
And as God looks at us tonight,
I jak Bóg patrzy na nas dzisiaj,
he sees that we're either lost,
widzi zagubionych, którzy są daleko od Niego,
far away from God, or we've been found.
albo widzi tych, którzy są znalezieni.
Now, being lost and being found are very deep experiences, aren't they?
Bycie zagubionym i bycie odnalezionym to są bardzo głębokie duchowe sprawy.
Did you ever get lost as a child?
Czy kiedykolwiek zdarzyło się wam zgubić jako dziecko?
If you did, I think you can remember it even now.
Jeśli się to wam zdarzyło, to jestem przekonany, że pamiętacie to uczucie nawet teraz.
It was such a deep experience.
Bo to jest głębokie doświadczenie.
I remember once my dad took me out into the fields where he was working
Pewnego dnia mój ojciec zabrał mnie na pola, gdzie pracował,
when I was about seven years old.
kiedy miałem około siedem lat.
And I thought, I'll go and pick some flowers for my mum.
Pomyślałem sobie, że odejdę i nazbieram trochę kwiatów dla mojej mamy.
So I walked away from where my dad was,
Odeszłem, odszedłem od mojego ojca, szukając kwiatów.
looking for flowers. And uh, then after a little while, I realized that I, I was lost.
I za chwilę zorientowałem się, że zgubiłem się, że...
It was a terrible experience.
I to było dla mnie straszne doświadczenie.
Seven years old, and I, I where, where was my dad?
Siedem, miałem tylko siedem lat i pytanie w głowie, gdzie jest mój tato?
It was frightening.
Strasznie się bałem.
I had no reference points.
Nie miałem żadnych punktów, które znałem, żadnych punktów odniesienia.
I thought I was going to die in the fields.
Pomyślałem sobie nawet, że umrę tutaj na tym polu.
I was lost.
Byłem zgubiony.
And I can remember it very clearly now.
I teraz to bardzo dokładnie pamiętam.
It was a deep experience.
Bo to było głębokie uczucie.
But eventually, my dad came looking for me.
Na szczęście mój tato szukał mnie i znalazł mnie.
And I, I can remember the moment I saw him.
I pamiętam chwilę, w której zobaczyłem go.
And I was found.
Byłem uratowany.
Oh, the fantastic feeling I had.
Wspaniałe uczucie doświadczyłem wtedy w moim sercu.
Now I knew everything would be all right.
Wiedziałem, że wszystko będzie dobrze.
Now I was found.
Byłem znaleziony.
And Jesus said, it's just like that with us and God.
I tak właśnie Pan Jezus powiedział, jest z nami z Bogiem.
Maybe we feel God is far away.
Może czujemy, że On jest daleko?
We've lost sight of him.
Zgubiliśmy Jego znaki.
We've got no reference points.
Nie mamy żadnych punktów odniesienia.
It's horrible.
To jest straszne.
It's dark.
Jest ciemno.
But you know, God is looking for us.
Ale Bóg szuka nas.
And he wants to find us.
I chce nas znaleźć.
And you know, if God was here tonight, I think he would say to us,
I jeśli Bóg byłby dzisiaj z nami, myślę, że powiedziałby takie słowa.
to those of you here tonight who feel lost,
Do tych, którzy z was czujecie się zagubieni dzisiaj.
I want to tell you that I'm looking for you.
Powiedziałby, szukam was.
I want you to come home to me.
Chciałbym, żebyście wrócili do domu, do mnie.
That's such a wonderful experience. We call it being born again.
To jest, to jest wspaniałe doświadczenie, porównywalne do nowego narodzenia.
It's starting all over again.
Wszystko zaczyna się od nowa.
Just one more thing.
Jedna tylko rzecz, dodam jedną rzecz.
You know, on, in, on television in England,
W angielskiej telewizji
we have a, a program about people who have lost their parents.
mamy program, który opowiada historię ludzi, którzy zagubili swoich rodziców.
Um, maybe they haven't seen their parents for many years.
I niektórzy z nich nie widzieli swoich rodziców dobre kilka lat.
Maybe they've never seen their father.
Może czasami nawet niektórzy z nich nie widzieli nigdy swojego ojca.
And they feel, I really must find my father.
I czują w sobie pragnienie, muszę na pewno odnaleźć tego człowieka.
And so the television program follows them as they try to find their father.
A więc ci reporterzy szukają, próbując odnaleźć ojca zagubionego.
And they say, I, I, I have a terrible emptiness in my heart because I don't know who my father was.
A ci poszukujący mówią, mam straszną pustkę w sobie, nie znam swojego ojca i to jest coś dziwnego, czuję się niekompletny.
If only I can find my father, I'll feel I found myself.
I jestem pewien, że jeśli spotkam swojego ojca, to na pewno również odnajdę siebie.
So the program follows them as they try to track down, locate their father.
I, i kamera rusza, tropi, gdzie ten ojciec może się znaleźć.
And of course, you know that what happens eventually, the father is found.
I na pewno znaje, zna, wiecie, jaki będzie finał tego. Oni znajdują tego ojca.
And on, in front of the television cameras,
I przed samą telewizyjną kamerą
there's this very amazing e- emotional reunion.
jest to wspaniałe doświadczenie tego pojednania, połączenia.
They've, at last, they've found their father.
Ci, którzy zgubili, znaleźli swojego ojca.
And they feel that they found themselves. Now they can begin to live.
Znaleźli również samych siebie.
And Jesus said, it's just like that with us and God.
I właśnie Jezus tego chce dla nas z Bogiem.
Maybe tonight you think, oh, I feel lost.
Może dzisiaj czujesz się zagubiony.
And there's an emptiness in my heart.
Może czujesz pustkę w swoim sercu.
Well, you need to find your father.
Musisz znaleźć swojego Ojca.
And you can find him through Jesus Christ.
I możesz Go znaleźć przez Jezusa Chrystusa.
If we can be of any further help to you, please talk to us afterwards.
Jeśli w jakiś sposób możemy wam pomóc i chcielibyście z nami porozmawiać,
If you'd like us to pray with you or help you, we'll try to do the best we can.
Chcielibyście porozmawiać czy modlić się z nami, jesteśmy dostępni po koncercie.
We want God to bless you.
Chcemy, prosimy Boga, aby was błogosławił.
Thank you for coming tonight.
Dziękuję, że przyszliście.
Thank you.
Dziękuję. Thank you, Pastor Roy.
Pastor w czasie tego swojego krótkiego wykładu powiedział, że Chrystus w swoich słowach stwierdził, że nie przyszedł na ziemię przynieść pokój, tylko, no, tylko rozdwojenie, że tak powiem.
Podzielenie.
Ale również w innych słowach mówił, że błogosławieni, którzy przynoszą pokój. Czy te słowa da się jakoś ze sobą pogodzić oraz to w takiej kwestii ogólnoświatowej polityki mówię, w tym sensie, że obecnie sytuacja jest bardzo napięta, taka no, troszkę przypomina y, jakieś przedbiegi do wojny. Czy politycy, którzy starają się wprowadzić pokój, mają błogosławieństwo Boże?
Mm-hmm. So the, he hear your message and understand you, but his question is how we have to think about the politician who want to have a peace in this time, because the situation is quite difficult.
Mm-hmm. Mm-hmm.
How you can uh, join this together, that God in one way want to divine the people and another one way like that the people who give the peace, they are blessed.
Yeah. Um, yeah. The thing is that, um, I mean, there will always, there will always be wars and troubles in the world, and, and, um, yeah, um, and but obviously politicians must try.
Zawsze będą wojny i problemy na świecie.
It's their job, must try to make the world a more peaceful place. Yes.
I myślę, że politycy, ponieważ jest ich to praca, oni powinni zabiegać o to, żeby świat stał się miejscem, w którym jest pokój.
Yeah. Yeah, but, but, but we know that all their best efforts, they will never really bring about a, a world of peace. There will never be a world.
Ale wiemy, że nawet ich najlepsze zabiegi nie wprowadzą tego pokoju na świat.
I'd say today we're nearer to a third world, well, we're nearer to a massive war, third world war, I think, than ever.
Raczej mam wrażenie, że jesteśmy w przededniu wielkiej, masywnej wojny.
Yeah. But in the midst of this, God wants to give anyone his peace who will receive it.
Ale w środku tego wszystkiego, tego zamętu, Bóg stara się dać pokój każdemu człowiekowi, który go przyjmie.
Yeah, it has to be received. It has to be received individually and personally. Yeah.
I to ma być przyjęcie pokoju w sposób indywidualny, personalny.
Yeah. If we will do things God's way, if we will obey God individually, then,
Jeśli my będziemy czynić wolę Bożą, będziemy poddani Bogu indywidualnie, Bóg da nam swój pokój.
then God will give us his peace. But unfortunately, I mean, the Bible says that there will be wars to the end of the world <laughs>
Niestety Biblia mówi, że wojny będą aż do końca świata,
because people won't obey God.
ponieważ ludzie nie chcą się podporządkować Bogu.
And it is the job of politicians, obviously, to try and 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 make make peace, make peace.
Ale polityków pracą jest to, żeby próbować, próbować zrobić pokój.
Yeah, but there's certainly Jesus never came to just make a peaceful world where everybody got on well together and, uh, you know,
Mm. Ale na pewno Jezus nie przyszedł po to tylko, żeby stworzyć na ziemi pokój.
no, it just isn't gonna happen.
And the Bible never says it will <laughs> until, until Jesus comes again.
I to się nie wydarzy. I Biblia nie mówi o tym, żeby to się wydarzyło.
Jesus will come again.
I jeśli Jezus powróci, a On powróci,
Yeah. And then we will have a peace, a world at peace.
wtedy nastąpi ten całkowity pokój.
Yeah. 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 Does that answer the question or?
Czy to odpowiedziało na twoje pytanie?
Tak, bardzo, bardzo dziękuję. Chciałem, ja chciałem powiedzieć, że Państwa posługa, koncert, Państwa wykłady też wprowadzają pokój, dlatego że tutaj na scenie byli ludzie różnych kolorów skóry, na widowni byli ludzie o różnych poglądach, różnych religii, a wszyscy się naprawdę, no ja nie, nie powiem, że się bawili, ale po prostu mieli bardzo wzniosłe przeżycia i widać było, że atmosfera była wspaniała. Także bardzo dziękuję w swoim imieniu i w imieniu widowni za tą posługę i za koncert.
My również dziękujemy, panie Wojtku. Dziękujemy panu.
Dziękuję.
Thank you very much.
Ah, dziękuję.